W poniedziałek dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wydarzyło się coś ważnego, co wpłynęło na świat Kościoła katolickiego. Papież Franciszek zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Jego śmierci towarzyszy cały szereg spekulacji, zwłaszcza w związku z proroctwami, które przewidywały koniec świata po odejściu ostatniego papieża. Po jego odejściu niektórzy wierzący zaczęli nawet spekulować, czy śmierć Franciszka nie oznacza początku apokalipsy i końca ludzkości. Ważnym aspektem, który nie mógł umknąć nikomu, był fakt, że Franciszek zmarł tuż po Wielkanocy, którą w tym roku katolicy i prawosławni obchodzili tego samego dnia. Ta rzadka i symboliczna zbieżność dat wzbudziła obawy, a w niektórych kręgach zaczęły krążyć obawy, że ten właśnie dzień może być zwiastunem czegoś o wiele większego i bardziej złowrogiego. Fakt ten tylko wzmocnił teorię o fatalnym charakterze tego wydarzenia. W kontekście tej śmierci wspomniano także o proroctwie święta Malachiasza, który przepowiedział, że po sto jedenastym papieżu, którym był papież Benedykt, nastąpi papież, którego panowanie okaże się trudną próbą dla Kościoła katolickiego. Wielu teoretyków twierdzi obecnie, że papież Franciszek rzeczywiście wypełnił rolę ostatniego papieża, który pojawił się przed końcem Starego Świata, zgodnie z przepowiednią. Astrologowie analizujący to wydarzenie wskazują na silne i napięte aspekty astrologiczne, jakie towarzyszyły śmierci papieża. Na przykład koniunkcja Księżyca z Plutonem, czyli Wielki Krzyż, interpretowane są jako znak końca jednej ery i początku nowej. Te astrologiczne konfiguracje sugerują, że śmierć Franciszka nie była po prostu końcem jednego życia, lecz raczej sygnałem przełomu w historii ludzkości. Nie jest też przypadkiem, że Franciszek został wybrany na papieża w dwa tysiące trzynastym roku, tuż po końcu świata według kalendarza Majów, co dla niektórych stanowiło symboliczny początek nowej ery. Papież Franciszek był jednym z najwybitniejszych papieży w historii nowożytnej. Był pierwszym papieżem pochodzącym z Ameryki Południowej, pierwszym jezuitą na tronie papieskim i pierwszym człowiekiem, który nie był Europejczykiem. Astrologiczna analiza horoskopu Franciszka pokazuje, że jego pozycja na tronie papieskim miała charakter karmiczny i głębokie znaczenie duchowe. Koniunkcja jego Słońca z węzłem północnym i Jowiszem, planetą znaną z panowania nad królami i nauczycielami, sugeruje, że Franciszek miał pełnić rolę przywódcy i nauczyciela w mrocznych czasach. Położenie Księżyca i Wenus w znaku Wodnika symbolizuje dążenie do braterstwa i jedności między ludźmi, do wyzwolenia się od ograniczeń świata i pragnienie duchowego przebudzenia. Franciszek naprawdę wyróżnił się swoimi wysiłkami na rzecz zjednoczenia podzielonego świata i propagowaniem idei większej harmonii między ludźmi wszystkich narodów. Jednak, jak to często bywa w przypadku osób publicznych, Franciszek nie uniknął kontrowersji. Lilith w Skorpionie jest symbolem ciemnej strony ludzkiej egzystencji, która stała się przyczyną skandali i spekulacji na temat wielu mrocznych tajemnic Watykanu. Śmierć papieża Franciszka jest zatem znaczącym wydarzeniem, które stawia pytania o dalszy rozwój świata.
Według niektórych interpretacji koniec jego pontyfikatu oznacza początek nowego porządku świata, a jego śmierć staje się symbolem końca pewnej ery i możliwego przejścia do czegoś nowego. Niezależnie od tego, czy rozumiemy to wydarzenie jako koniec pewnej epoki, czy początek czegoś, co nas czeka, śmierć papieża Franciszka jest niewątpliwie momentem, który będzie miał głęboki wpływ na wydarzenia duchowe i światowe. Koniec pontyfikatu tego papieża może stać się znaczącym etapem w historii, który w przyszłości będzie interpretowany jako ważny kamień milowy, symbolizujący punkt zwrotny w dziejach Kościoła i ludzkości.